Kupiliśmy wszystkie bubble tea z Żabki.
Przekonajmy się, który smak jest najlepszy. Jak możecie zobaczyć na stole mamy 4 kubeczki oraz 2 butelki. To wszystko dlatego, że w butelkach mamy pełnowartościowy napój plus kuleczki, a w kubeczkach mamy tylko kulki i do nich musimy dolać dowolny napój. My akurat mamy do dolania Lipton zielona herbata oraz Fuze Tea cytrynowy, więc zobaczymy, z którym będzie lepszy.
Tak, stwierdziliśmy, że to są takie herbaciane napoje, więc powinny do tego pasować. Pani powiedziała, że te kubeczki są generalnie już od 1,5 roku, natomiast te wyszły jakoś niedawno, więc zobaczymy, który będzie lepiej smakował.
I tutaj jeszcze taka mała kwestia z kuleczkami, że tutaj są mniejsze pojemności, a tutaj jest pojemność XXL, więc tych kuleczek mamy 2 razy tyle. Są oczywiście różne smaki, no i zobaczymy, który z nich najbardziej nam przypadnie do gustu.
To jedziemy. To jest generalnie bardzo ciekawa opcja, ponieważ raczej wszyscy znamy bubble tea z takich stoisk, gdzie mamy już gotowe herbatki. Mniej więcej taka herbatka kosztuje od 20 do 25 zł.
No może tak być, nie pamiętam teraz dokładnie, ale coś około tego może być.
W zależności od wielkości, no i wiadomo, ile tych składników chcecie. I ktoś wymyślił, że zrobi taki gotowy produkt, gdzie mamy same takie kuleczki o jednakowym smaku. Dlatego stwierdziliśmy, że to wszystko kupimy i powiemy wam, czy po prostu opłaca się to kupić.
Generalnie uważam, że jest to bardzo fajna opcja, bo my, owszem, w naszym mieście mamy bubble tea, ale nigdy nie chce nam się tak szczerze mówiąc jeździć, bo musielibyśmy grzać specjalnie do centrum, a żabkę mamy pod nosem, a ja bardzo bubble tea lubię, więc jeśli to okaże się dobre, to ja będę w raju, bo naprawdę będę to na co dzień piła.
Tak, dokładnie. Wszędzie są żabki.
Także myślę, że zaczniemy sobie może od tego smaku arbuzowego i przesypiemy to do szklanki, żeby też zobaczyć, jak te kuleczki się prezentują.
Okej. Dobra.
Dobra, otwieramy kubeczek. Tutaj mamy w środku słomkę, więc tą słomkę też sobie wykorzystamy.
Czerwone kuleczki, dobra.
Czerwona, jest troszkę soku. Jak chodzi o zapach, to naprawdę czuć tego arbuza. Jest to taki, tak, jest mocno intensywny.
Jest mocno intensywny. Nie, bardzo jest intensywny.
Myślę, że wszystkich kulek chyba nie będziemy wsypywać. Tak się to prezentuje i to jest mniej więcej połowa tych kulek, które były w całym kubku. Czy lejemy do tego zieloną herbatę?
Możemy spróbować z zieloną herbatą.
Ja bym chyba do wszystkich wlała zieloną.
Tak?
No.
A ja bym spróbował jednak.
Myślę, że będzie spoko.
Ej, dobra, ja myślałem, że ta sumka jest krótka.
Ona jest wysuwana, jest spoko. Generalnie w tych kulkach było też trochę takiego syropu, więc na pewno nada to jeszcze taki inny smak tej herbacie.
Tak. Mhm. No to co?
Próbuję.
Lecisz.
Co?
Nie wiem, ta kulka jakoś mi w gardło weszła.
Bardzo...
<laughs>
Generalnie te kuleczki są bardzo intensywne w smaku i dosłownie jak się je rozgryzie, to cały taki syrop się z nich wydobywa, który jest taki gęściutki, co rzadko się zdarza, bo zazwyczaj w tych kulkach ten smak jest bardzo słabo wyczuwalny, tutaj go bardzo fajnie czuć.
Mhm.
Jak chodzi o sam smak herbaty, to faktycznie troszkę się on zmienił dzięki temu syropowi.
Leciutko, ale nie jakoś mocno. Generalnie na sam koniec ty czujesz rzeczywiście same te kulki. Nie czujesz w ogóle, że my Liptona dolewaliśmy, nie?
Tak. Czuć arbuza, fajnie, że te kuleczki nie są jakieś duże, więc też nie jest ciężko je wciągnąć przez tą słomkę. Jeśli chodzi o sam smak, ja nie jestem chyba dużą fanką arbuza w tych kulkach, bo Nie jest on jakiś wybitnie dobry jak dla mnie, ale ogólnie same kulki, jeśli ktoś faktycznie te kulki arbuzowe lubi, to myślę, że powinny mu zasmakować.
Generalnie warto zwrócić uwagę na to, że nie jest to tak słodkie.
Tak, nie jest jakoś bardzo słodkie.
No dobra, przechodzimy do kolejnego smaku. Balonowa ruletka!
Balonowa ruleta. O kurczę.
I ja wiem, słuchaj, ja oglądałem. Tutaj chodzi o to, że masz albo właśnie niebieski smak, albo czerwony smak.
Mhm. Jaki obstawiasz, że będziemy mieć?
Ja obstawiam, że będzie blue.
Ja obstawiam, że będzie pink. Miałam rację.
O.
Jest pink. Ej, po pierwsze, zapach. Co ci przypomina ten zapach?
Uuu, ale smród.
Nie, nie smród.
Mi to śmierdzi, co to jest?
Co ci to przypomina?
Jakaś malina chyba czy coś.
Mi to przypomina Helenę, oranżadę Helenę.
Helena? Pokażę jeszcze raz. No, tak delikatnie.
Pachnie jak oranżada Helena.
Ale nie jest to tak intensywne jak ten arbuz, dlatego.
No tak. Ogólnie stwierdziliśmy teraz z Dawidem, że dolejemy tą herbatę do tego kubeczka, bo tutaj zobaczyliśmy, że są oznaczone proporcje, więc zobaczymy, spróbujemy dolać do tego, żeby zobaczyć, czy faktycznie...
Czy będzie lepsza intensywność może wtedy?
Tak, dokładnie. Dobra, mam już świeżą słomeczkę, także zamieszamy to sobie ładnie. Ej, jestem mega ciekawa.
No, mi się wydaje, że ta herbata generalnie będzie lepsza.
Sama herbata, szczerze, nie robi różnicy żadnej, nie.
Nie?
Może ciutkę czuć taką słodycz na końcu.
No właśnie, jak jest więcej napoju, to ciężej tą kulkę złowić rzeczywiście.
O kurde, ale intensywne.
Uuu.
Bardzo. Ale smak średni, nie smakuje mi to.
To jest to... To tak smakuje, tak jak powiedziałem na początku.
Że tak jak pachnie. Chemicznie.
No, że to jest jakiś dziwny smród dla mnie i to tak smakuje.
Szczerze, ten smak kulek jest bardzo słaby. Faktycznie jest taki bardzo, bardzo chemiczny. To ten arbuz...
Jakbyś jakąś maść w ogóle wzięła do buzi.
Tak, to jest takie kleiste, takie bardzo gęste, nie?
Takie klej... Nie wiem. Łe.
O wiele gęstsze niż te kulki arbuzowe.
Szkoda, że nie mamy niebieskiego smaku dla porównania, ale jeżeli chodzi o to czerwone, to szczerze na ostatnie miejsce to wlatuje.
Tak, no, bardzo słaby smak. Kuleczki generalnie wyglądają bardzo fajnie, zachęcająco.
Mhm.
Myślałam, że to będzie taki miły smak gumy balonowej, a to jest taki, no tak jak mówisz, taka maść, takie gęste,
No, nawet nie da się tego smaku jakoś sprecyzować, szczerze mówiąc.
taki klejk. Jest to bardzo, bardzo słodkie.
No.
No to teraz dla odmiany może, żeby wleciało może ciut coś bardziej kwaśnego po tej słodyczy, będziemy mieć czerwoną pomarańczę i limonkę i mango.
Okej. O, tak egzotycznie w sumie.
Tak egzotycznie, no. Także zobaczymy, jak to wygląda.
Czekaj, czekaj, obstawiasz, że jaki kolor będzie?
No takie żółte chyba.
Żółty?
Żółte z pomarańczowym.
Dobra. Ja obstawiam, że żółty właśnie, no.
Okej, tu jest więcej kolorów.
O, to już fajnie wygląda.
Mamy różowy, pomarańczowy i zielony.
Mhm.
Także ten różowy to pewnie będzie czerwona pomarańcza.
O, ja aż poczułem z daleka.
Uuu, W smaku, znaczy w zapachu czuć bardzo zapach limonki.
Fajnie, fajnie. To jak jakieś lody pachnie.
Może jak jakiś sorbet.
Sorbet pomarańczowy, no, trochę tak. Wobec tego mam duże oczekiwania w sumie.
Do tego ja bym wlała zieloną herbatę, bo wydaje mi się, że będzie bardziej pasowała.
Jeżeli kiedykolwiek próbowaliście któryś z tych napojów, to możecie też dawać znać w komentarzu, który najbardziej wam smakował.
Ja szczerze trochę tego smaku się boję, bo chyba nie jestem dużą fanką takich tropikalnych smaków, ale może mile się zaskoczę.
Wiesz, tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że każda kulka pewnie będzie miała inny smak.
Tak, to prawda. Fajnie to wygląda przez to, że ta herbata jest jasna, to te kuleczki jakby płyną na wierzch.
Mhm, tak.
Mega fajnie to wygląda, no.
Apetycznie.
Sam smak herbaty. Bez zmian. Okej, mi ewidentnie trafiła się limonkowa.
Czujecie wodę. Ja trafiłem na pomarańcze i limonkę chyba i spoko smakuje, no.
Jest takie słodko-kwaśne.
Tak, słodko-kwaśne.
Fajne połączenie.
No, powiem wam tak, czy arbuza to przebija?
Nie.
Chyba nie.
Ja bym powiedziała, że na ostatnim miejscu guma balonowa, później wlatuje to i później arbuz póki co.
Tak.
Ale nie jest to zły smak. W sensie jest spoko, jest takie ciekawe, że nie jest to tylko właśnie jedna rzecz, tylko są wyczuwalne trzy smaki i to jest fajne, to jest spoko, bo to jest właśnie tak jak w bubble tea, bo tam wybierasz sobie trochę tego, trochę tego, trochę tego i też nigdy nie wiesz, co ci się trafi.
Nie jest to zły smak. Mhm. Tak. Mhm. No i słuchajcie, mamy ostatni kubek, który jest najcięższy i mamy smak liczy. To jest kubek Bubble Tea XXL.
No i tutaj muszę powiedzieć, że mam największe oczekiwania, bo ja bardzo lubię smak liczi. Ja mam taką swoją ulubioną herbatę o smaku liczi też i ona jest naprawdę prześwietna w smaku, więc mam nadzieję, że te kulki będą smakować podobnie.
Kolor raczej będzie różowy, nie?
Różowy.
A może różowy z białym?
Raczej różowy obstawiam. O!
Uuu.
No to się zaskoczyłam.
No ja też. Kulki są, słuchajcie, białe i od razu czuć ten intensywny zapach liczy.
Uuu, no to pachnie najładniej, szczerze, ze wszystkich.
Ja poczułem przy otwieraniu od razu taki mocny buch tego.
Napoju się dolewa tyle, co w przypadku innych kubeczków.
Mhm. A jest napoju jakby samego w sobie o wiele więcej też.
Tak, więc myślę, że to może już troszkę smak zmienić.
Może spróbuj tego samego.
Boję się, ty spróbuj.
Zrobię to, widzowie, dla was.
<laughs>
Trzeba to z czymś, słuchajcie, rozwodnić, że tak powiem.
Dobra, to daj zwykłą herbatę chyba.
Czy daj. Ale generalnie jeżeli chodzi o smak, to jeszcze się wstrzymam, bo bardziej mi zależy na tym, żeby zobaczyć, jak to smakuje w połączeniu z czymś.
Jeszcze chyba trochę.
Tak? Dobra.
Tak, jeszcze ciutkę. Jeszcze, jeszcze. Bo dotąd.
Dobra, no już bez przesady.
No daj jeszcze trochę. Zrób tak jak w instrukcji. Dobra, idealnie.
No i co? Teraz przelałem i co?
Dobra, wymieszamy to. No dobra, a jak spróbowałeś same to, to co? To taki ulepek słodki?
No, wiesz, taki koncentrat trochę liczy, nie? Nie, nie jest to jakieś mega słodkie właśnie. Więc myślę, że kulki będą spoko.
Tu smak herbaty jest już zmieniony.
Okej.
Ewidentnie, ale na lepsze. Bardzo fajnie to smakuje. To moim zdaniem wlatuje na topka. To jest właśnie mój smak, ja bardzo lubię smak liczi.
Zarąbiste.
I ten liczi nie jest taki chamsko-chemiczny, jak w przypadku pozostałych kulek.
Mhm. Fajne. Powiem wam, że naprawdę ten smak bardzo fajnie leży.
Tak, i jakbyśmy mieli się decydować, to myślę, że postawilibyśmy na XXL, czyli na podwójną ilość kuleczek, żeby jednak było ich więcej, bo tam się piło i nie <laughs> mogliśmy ich wyłowić, a tutaj dosłownie się pije i tak jak Dawid mówi, non-stop podają.
Pewnie będziecie pytać o cenę, więc jeżeli chodzi o ten kubek, to kosztowało 8 zł. Natomiast jeżeli chodzi o tą mniejszą zawartość, aż o połowę, kosztowało to 6 zł.
No czyli różnica jest mała, a tutaj tych kulek jest faktycznie o wiele więcej.
Tak, no jeżeli mielibyście kupować, to serio, bierzcie ten. A my co? Teraz zobaczymy, jak smakuje gotowy produkt i w ogóle czy mają szansę wbić się tutaj na podium z tymi. Smak jabłuszkowy, tak się to prezentuje i te buteleczki również kosztowały po 8 zł.
Mamy tutaj już gotowy napój. Bardzo mnie ciekawi, czy to nie będzie za słodkie.
Tu faktycznie trochę tych kuleczek już jest. I my szczerze mówiąc spróbowaliśmy jedno bubble tea, takie sklepowe.
Mhm.
I to było chyba z Aldi, o ile dobrze pamiętam. I to nie było z kulkami, tylko z galaretką. Więc jestem bardzo ciekawa, bo tych z Żabki jeszcze chyba nigdy nie piliśmy. No i dobra, jak chodzi o sam smak, no to jest taki typowy, znaczy zapach.
Zapach.
To jest taki typowy zapach jabłka zielonego. W sumie taki też trochę...
Bardzo dobrze go znacie, taki chemiczny, nie?
Tak, taki chemiczny, chamski zapach jabłka. Także przetestujmy. Ogólnie przeraża mnie trochę kolor tego bubble tea.
No tak.
Obawiam się, że możemy się trochę świecić w nocy po tym, ale...
Dosłownie ma taki kolor jak za nami.
To, co mogę powiedzieć, to te kuleczki mają zupełnie inną strukturę.
Oj tak.
Ale szczerze, jest to naprawdę bardzo dobre. Smakuje mi to. W tych kulkach również jest bardzo dużo soku.
Ej, ale wiesz co?
Syrop.
Myślę, że te kulki w ogóle mają jakby taką inną konsystencję w środku. One nie są takie maziaste, kleiste jak tamte, tylko tu jest taki fajny soczek, który się rozpływa, rzeczywiście jak w tych oryginalnych, nie?
Bardziej wodniste.
Sam smak jest bardzo intensywny, słuchajcie, jest mega intensywny. Wydaje mi się, że taki sok można kupić w kartonie. Wydaje mi się, że kiedyś piłem, słuchaj, taki smak.
Mi to smakuje jak takie długie żelki z białym środkiem, zielone.
No, tak, no.
Dosłownie to jest ten smak. Póki co porównując kubeczek, a cały pełnowartościowy napój, to zdecydowałabym się raczej na to.
Moim zdaniem to nie jest lepsze niż lichi. Dałbym to na drugie miejsce.
Smakowo może nie jest lepsze niż liczi, ale ogólnie całościowo bardziej mi to odpowiada. Bo te kuleczki są lepsze, nie są aż tak gęste właśnie w środku.
Okej.
Ten napój jest fajnie skomponowany do tego i uważam, że chyba wybrałabym jednak to.
Mhm.
Dobra, i ostatni napój o smaku truskawkowym. Ja już wiem, że to u mnie wygra, bo ja kocham truskawkę i jeżeli to będzie tak samo dobre jak to jabłko, to jest na wygranej pozycji.
Mhm.
Ten napój jest akurat w kolorze czerwonym i kulki również mamy czerwone, także wszystko się ładnie komponuje. Zapach to pachnie jak piccolo truskawkowe.
Bardzo ładna truskaweczka.
Dosłownie, no sztosik, dobra.
<laughs> Chyba wszystko wiadomo już. Tu nie trzeba żadnych słów dodawać.
Jak dla mnie win. Przepyszny ten napój jest.
A jest taki orzeźwiający jest.
Matko, jakie to dobre. Tak, nie muli, bo to nie jest... Jest trochę słodkie, ale jest też trochę kwaśne. Jest takie idealnie wyważone, bo to jabłko trochę muliło, bo jednak było słodsze niż to. Truskawka wygrywa. Drugie miejsce liczi.
Ale nie wiem, czy jabłko bym w sumie nie dał teraz, tak sobie myślę.
Że jednak?
No, że chyba dałbym jednak butelkowane napoje. Dałbym rzeczywiście, że pierwsze, drugie, trzecie lichi.
Trzecie liczi. Czwarte arbuz. Piąte te owoce egzotyczne i szóste te gumy balonowe.
Tak. I myślę, że to jest naprawdę bardzo rozsądny ranking.
Tak, ale to jeśli macie okazję i macie niedaleko Żabkę, to polecam spróbować, bo jest naprawdę bardzo dobre. Jeśli jesteście oczywiście fanami bubble tea, bo jest naprawdę <laughs> sztos.
Tak.